Dzień dobry, witam Was na zajęciach. Dzisiaj piosenka wakacyjna. Wakacyjna piosenka o krowie turystce. Najpierw nauczę Was refrenu. Refren jest dość trudny. Powiedz tak. Mu. Dobrze, no to umiemy już refren. To w takim razie zaczynamy piosenkę. Od Nieborowa idzie krowa, krowa sportowa, autostopowa, krowa z plecakiem i w pepegach. Idzie, piosenki wesoło śpiewa. Mu, mu. Dziwią się starzy, śmieją się młodzi, a krowę nic to ją nie obchodzi. Czasem podskoczy, pomknie galopem, czasem podwiozą ją autostopem. Mu, mu. Od Nieborowa idzie krowa, krowa sportowa, autostopowa. Ach, gdybym mogła, tak jak ta krowa, świat cały wokół też przewędrować. Mu, mu. Taką mamy piosenkę na dzisiaj. Kilka słów na temat piosenki. Kto to jest krowa? <clears throat> Nie, no to wiemy, kto to jest krowa. To nie o to mi chodziło. Chodziło mi bardziej, co to znaczy podróżować autostopem. Wiecie, co to znaczy podróżować autostopem? Już wam tłumaczę. Kiedyś, teraz może już mniej, kiedyś jeździło się autostopem, to znaczy stało się na ulicy, machało się, samochód się zatrzymywał, mówiło się dzień dobry, ładnie, grzecznie i czy mógłby pan podwieźć mnie na przykład do następnej miejscowości gdzieś dalej. No oczywiście dobrze jest mieć plecak, bo plecak mniej miejsca zajmuje. I w ten sposób podróżowało się po całym świecie, po całej Polsce. Ja również bardzo lubiłem ten sposób podróżowania. Czyli sposób podróżowania autostopem, to znaczy zatrzymujemy na stopa samochód i jedziemy z nim kawałek dalej. Później oczywiście znajdujemy następny samochód, a i następny, i następny, aż docieramy do celu, tam gdzie chcemy dojechać. To znaczy podróżowanie na stopa. Następnie, co my tu mamy jeszcze trudnego? A, od Nieborowa, Nieborów to jest miejscowość. Idzie krowa. Krowa to wiemy. Krowa sportowa, autostopowa. Autostopowa, czyli taka krowa, która jeździ autostopem.
Krowa z plecakiem, czyli ma na plecach plecak. I w pepegach. No a co to są pepegi? Pepegi to inaczej trampki, takie trochę wyższe. Idzie i piosenki wesoło śpiewa. Dobrze, to proste. Dziwią się starzy, śmieją się młodzi, a krowę ją to nic nie obchodzi. Czasem podskoczy, pomknie galopem. Galop to taki sposób biegania. Czasem podwiozą ją właśnie tym autostopem. Od Nieborowa idzie krowa, krowa sportowa, autostopowa. Ach, gdybym mogła tak jak ta krowa, świat cały wokół też przewędrować. Reszta jest w miarę proste. Dobrze, skoro już zaczęliśmy od refrenu, przypomnijmy sobie refren. Mu, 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 mu. Dobra, teraz kiedy zatrzymam, wy robicie refren. Tekst refrenu. Przypomnieć wam tekst refrenu? Mu. Dobra. Dobra. Mu. No, dobra, powtórzone. A teraz razem ze mną posłuchajcie melodii. Od Nieborowa idzie krowa. Zaśpiewajcie ze mną. Od Nieborowa idzie krowa. Jeszcze raz. Od Nieborowa idzie krowa. Wstańcie do góry i idziemy w miejscu. Od Nieborowa idzie krowa. Cały czas to samo. Od Nieborowa idzie krowa. Idziecie w miejscu, bo nie widzę. Idzie krowa. Krowa sportowa, autostopowa. Krowa sportowa, autostopowa. Od Nieborowa idzie krowa, krowa sportowa, autostopowa. Od Nieborowa idzie krowa, krowa sportowa, autostopowa. Krowa z plecakiem i w pepegach. Te pepegi, zapamiętajcie, to są takie trampki, nie? Krowa z plecakiem i w pepegach. Krowa z plecakiem i w pepegach. Idzie piosenki, wesoło śpiewa. Idzie piosenki, wesoło śpiewa. Refren. Mu, mu. Jeszcze raz. Od Nieborowa. Od Nieborowa idzie krowa, krowa sportowa, autostopowa, krowa z plecakiem i w pepegach. Idzie Piosenki wesoło śpiewa. Mu, mu. Dziwią się starzy, dziwią się, śmieją się młodzi. Dziwią się starzy, śmieją się młodzi. Jeszcze raz. Dziwią się starzy, śmieją się młodzi. Jeszcze raz. Dziwią się starzy, śmieją się młodzi. A krowa ją to nic nie obchodzi. A krowa ją to nic nie obchodzi. A krowa ją to nic nie obchodzi. Jeszcze raz. Dziwią się starzy, śmieją się młodzi. Dziwią się starzy, śmieją się młodzi, a krowa ją to nic nie obchodzi. Czasem podskoczy, pomknie galopem. Czasem podskoczy, pomknie galopem. Jeszcze raz. Czasem podskoczy, pomknie galopem. Czasem podskoczy, pomknie galopem. Czasem podwiozą ją autostopem. Czasem podwiozą ją autostopem. Refren. Mu, mu. Druga zrobiona. Trzecia. Od Nieborowa idzie krowa, krowa sportowa, autostopowa. Tak jak pierwsza zwrotka. I od Nieborowa idzie krowa, krowa sportowa, autostopowa. Ach, gdybym mogła tak jak ta krowa. Ach, gdybym mogła tak jak ta krowa, świat cały wokół też przewędrować. Świat cały wokół też przewędrować. Mu, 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 mu. Stajemy, tak jak staliśmy cały czas, idziemy w miejscu, śpiewamy całość. I od Nieborowa idzie krowa, krowa sportowa, autostopowa, krowa sportowa, autostopowa, krowa z plecakiem i w pepegach, krowa z plecakiem i w pepegach. Idzie, piosenki wesoło śpiewa. Idzie, piosenki wesoło śpiewa. Mu, mu. Dziwią się starzy, śmieją się młodzi. Dziwią się starzy, śmieją się młodzi, a krowę ją to nic nie obchodzi. Czasem podskoczy, pomknie galopem, czasem podwiozą ją autostopem. Mu, mu, Od Nieborowa. Od Nieborowa idzie krowa, krowa sportowa, autostopowa. Ach, gdyby mogła, tak jak ta krowa, świat cały wokół też przewędrować. Mu, mu. Dobra, bez podpowiedzi. Od Nieborowa idzie krowa, krowa sportowa, autostopowa, krowa z plecakiem i w pepegach. Idzie, piosenki wesoło śpiewa. Mu, mu. Dziwią się starzy, śmieją się młodzi, a krowa ją to nic nie obchodzi. Czasem podskoczy, pomknie galopem, czasem podwiozą ją autostopem. Mu, mu. Od Nieborowa idzie krowa, krowa sportowa, autostopowa. Ach, gdyby mogła, tak jak ta krowa, świat cały wokół też przewędrować. Mu, mu. Wiem, że też będziecie podróżować w te wakacje na pewno w wiele ciekawych miejsc. Życzę wam tego z całego serca i mam nadzieję, że ta piosenka stanie się waszą taką piosenką. Przy niej się dobrze, fajnie chodzi. Jakby cała rodzina zaśpiewała krowę turystkę, to by było świetnie. Dzięki. Do widzenia!